Cześć, to nas Gramy w Piłkę i zapraszam Was do naszych wydarzeń piłkarskich, czyli dnia jedenastego lutego. Zapraszam. Wczoraj Krzysztof Mączyński skończył karierę. Jest to trzydziestosześcioletni polski środkowy pomocnik. Grał, możecie go znać i grał w klubach takich jak Wisła Kraków, L K S Łódź, Górnik Zabrze, Chińskie Rennes, Legię Warszawę, czy z Legii Warszawy, czy ze Śląska Wrocław. W klubach łącznie zagrał trzydzieści, trzysta osiemdziesiąt trzy mecze, strzelił dwadzieścia cztery gole i zaliczył trzydzieści osiem asyst, a zatem w reprezentacji trzydzieści jeden meczów, dwa gole i pięć asyst. asyst. Jego sukcesy to są trzy, trzy razy mistrz Polski i jeden mistrz Polski do lat dziewiętnastu. Wczoraj Robert Lewandowski strzelił gola na dwa do dwóch w sześćdziesiątej trzeciej minucie po asyście Gündogana i strzelił tego gola przeciwko Granadzie, a ten mecz końcowo skończył się wynikiem trzy do trzech. Wczoraj Tomasz Kędziora strzelił gola na jeden do jednego w osiemdziesiątej dziewiątej minucie po asyście Tysona. No i właśnie takim wynikiem na, na sam koniec meczu Tomasz Kędziora strzelił. No i właśnie tym wynikiem, czyli jeden do jednego, skończył się mecz z A E K Ateny. Oto wczorajsze wyniki między innymi Pucharu Narodów Afryki, tam gdzie w finale grało, grała Wybrzeże Kości Słoniowej, które wygrało z Nigerią dwa do jednego, Premier League, Championship, Ligę, La Liga, Liga, La Liga druga, Hol-, Liga Holenderska, czyli Eredivisie, Bundesliga, Bundesliga druga i trzecia Liga Niemiecka. W Ekstraklasie Warta wygrała dwa do jednego z Rakowem Częstochowa, Widzew Łódź przegrała z Jagiellonią Biał-, Białystok, a Śląsk Wrocław również przegrał z Pogonią Szczecin jeden do zera. Portugalska Liga, Super League i Serie A i Serie B. Oto dzisiejsze mecze Premier League, Ligę, La Ligi, Ligi drugiej. W Ekstraklasie Korona Kielce zagra z L K S Łódź, Liga Portugalska, Turecka Super League i Serie A. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie, zapraszam na moje media społecznościowe, które wam się tutaj wyświetlają. Jeśli oglądacie to na TikToku, zapraszam, abyście mnie tutaj zaobserwowali i, y, oczywiście polubili ten film. A więc widzimy się już jutro. Cześć!